Przyjechał prokurator z Buska Zdroju i pyta się tych Niemców, to tylko tyle? Oni powiedzieli, że tak, że tyle. Wyprowadzić, zaszczelić. I zaszczelili. Trzech z Wiśnicy i czterech z Krakowa, którzy przyjechali za żywnością. Zbrodniarzy. I ja to wszystko widziałem. Znienawidziłem ich, że wkroczyli do mojego kraju, do mojego państwa, który bardzo kochałem, jak dziś dzisiaj. Wierny jestem Polsce, jestem syn tego kraju, ziemi kieleckiej, całej Polski. Nie mogę zbyć tego. To był trzeci powód. Czwarty powód był taki, że zacząłem się interesować polityką, bo ludzie stali i mówili o polityce, a ja byłem chłopakiem i interesowałem się. I zacząłem kupować gazety. I był taki wysiedleniec, co uciekł przed Ukraińcami od Lwowa i on był gazeciarzem. I przynosił z kolejki wąskotorowej gazety, a ja wychodziłem na drogę i kupowałem te gazety. I tak prawie co dzień. Raz nie zdążyłem i poszedłem do domu. I on do mnie mówi, czy ja jestem z tego miasteczka. Tak, powiedziałem mu, jestem. A dlaczego? Bo mówi, że tyle chłopaków tutaj jest, w twoim wieku i starszych, i nikt nie przychodzi po gazetę. A ja przychodziłem i brałem, i ich to nie interesowało, a mnie interesowało. Dlatego się uświadomiłem. Tak jak dzisiaj wy Polacy się musicie uświadomić. Żebyście czytali, tak jak ja, tak jak inni. Żebyście byli godni. Żebyście się nie wstydzili. Tak jak ja, narodowiec, syn tej ziemi. Słuchajcie mnie. I to był czwarty powód. Narodowe siły zbrojne wycofywały się z ziemi lubelskiej i wkroczyły na ziemię kielecką. I przechodziły przez moją miejscowość. Ja zobaczyłem partyzantów, to było coś dla mnie, bo we mnie był patriotyzm. Przez te książki, przez tę politykę. Był patriotyzm, innych nie to interesowało, ale mnie bardzo. I ja powiedziałem jako młody chłopak, niecałe 16 lat, że ja wstąpię do nich. I umówiłem się z kolegami na rano, że pójdziemy, bo stali za Wiśnicą w Pełczyskach 8 kilometrów. Ja wstałem i czekam, a oni nie przyszli. Nie wszyscy byli odważni. Tak jak i dzisiaj. Też nie są wszyscy odważni, a trzeba takim być.
I czekałem i w końcu poszedłem sam. Znałem troszkę drogę i jeszcze się spytałem ludzi, co robili w polu i pokazali mi drogę. Poszedłem do wioski, stał wartownik i pyta się do mnie, gdzie ja idę, do was. Tak? To dobrze. Zaprowadził mnie do kapitana Stepa i kapitan i przedstawił mnie i mówi tak, teraz cię nie mogę przyjąć, bo idziemy na mszę. Tak było. My narodowcy szli, bo tradycja, bo nas ochrzcił Mieszko, bo przyjęliśmy wiarę. Dlategośmy szli do kościoła. Bez kościoła ani rusz. Narodzie polskim, zastanówcie się. Szliśmy do kościoła się pomodlić za tych poległych, za Polskę, za ojczyznę, żeby była wyzwolona. I kazał mi przyjść po południu. I po południu ja przyszedłem i wypytywał mnie się, skąd, co, jak, dlaczego przyszedłem. No, widział, że jestem chłopak śmiały, odważny, że mam trochę wiedzy. I mówi, jesteś przyjęty. I powstał problem, jaki mi dać pseudonim. No i głowili się, ale była sanitariuszka imieniem Celina i ona powiedziała, jesteś, masz włosy czarne, wobec tego będzie się nazywał Czarnocki. Bardzo ładny pseudonim. I zostałem właśnie partyzantem. Tam staliśmy może jeden dzień, może dwa i poszliśmy w inne miejsce, bo tak się my przemieszczali. I poszliśmy do miejscowości Młodzawy pod Pińczowem. Tam kwaterowaliśmy i kwaterowaliśmy w szkole. Inni po domach, po stodołach. Tak było cały czas. I na apelu rannym zostałem zaprzysiężony na partyzanta Narodowych Sił Zbrojnych. Powiedziałem ku chwale ojczyzny. I powiedział mi komendant, mam iść do zbrojeniarza i on mi da broń. Nie wierzyłem własnych słów. I poszedłem do niego i on mi dał karabin z I wojny światowej, austriacki Mauser i chlebak i kilkanaście sztuk amunicji. Ściskałem go jak świętość, tuliłem, jak świętość, że ja mam broń, będę z wrogiem walczył. To była wielka dla mnie uciecha.
I tak było. Później zostałem przeszkolony w miejscowości Lubcza i później brałem udział w walkach. Nie od razu, musiałem być przeszkolony. W ćwiczeniach, jak się obchodzi z bronią. I później brałem udział w walkach. W miejscowości Skalmierz, w miejscowości Czarnocin, co przyjechała karna ekspedycja, bo jeździli oni po całej Polsce, zabierali ludzi do Oświęcimia, za kontyngent, za bądź co, rabusie. Wozili tysiącami wagon do Niemiec, nam gospodarzom dawali wódkę, żeby Polaków opić, sacharynę i sztuczny miód. A Niemiec musi się dobrze żywić, żeby walczyć. I tak niby walczył. Bo był zbrodniczy ustrój był, barbarzyński. Nigdy nie zwierzęto barbarzyńcy nie zwyciężą. I tak właśnie biłem się pod Cacowem, która atakowała żandarmeria, została rozbita. Przyjechali lotnicy na pomoc, zostali rozbici. Tam my właśnie się dozbroiliśmy. Każdy już wtedy miał karabin, bo się dozbroił. I tak jak my się żywili, może się ktoś zapyta. Żywność zdobywaliśmy i broń na Niemcach. Na Niemcach. Nie mieliśmy rzutów, ale zdobywaliśmy broń. Tak samo żywność. Rozbijaliśmy magazyny, braliśmy zboże, zanosiliśmy do młyna i mąkę dostawaliśmy i dawaliśmy ludności, kobietom, żeby nam piekła chleb. Nie istniało, żeby my ukradli kromkę chleba. Myśmy prosili, a że ludzie byli biedni, bo sami nie mieli. Oni byli głodni i my. Nie mieliśmy ubiorów. Jak my na Niemczech zdobyli, to wtedy mieliśmy jakie buty albo jakąś koszulę. Ale nie istniało, żeby my rabowali, tak jak partyzantka komunistyczna. Oni nie mieli ludności, litości nad ludnością. Zabrali ostatnią kurę i świnię, bo oni chcieli żyć, a później uważali, że jak przeżyją, to będą rządzić. A nic nie zrobili dla ludności. Nic. Nie bronili. Jak coś zrobili, to spartaczyli. I my, akowcy, winowcy później, myśmy bronili narodu polskiego, ludności. My. Tak samo bądźcie i wy. Ja wam powiem.
Że ja coś zrobiłem dla Polski, coś. Ale wy proszę, zróbcie 1000 razy więcej, a Polska będzie inna. Proszę was. Żołnierze, jeszcze ja zostałem tutaj z brygady na Górnym Śląsku. I jeszcze jest kapitan, starszy ode mnie, ale jest chory. I mówi: Stasiu, jesteś młodszy i zdrowszy, to idź. I tak właśnie przychodzę wszędzie. Już tutaj byłem w Dąbrowce, tutaj jest tu pan, co mnie pamięta, i młodzież. Jeżdżę wszędzie, gdzie mnie zapraszają i mówię do ludzi, pouczam się. Niech u was wszędzie będzie biblioteka, żebyście byli oświeceni. Nie dajcie się ogłupić, jak nas okupali Niemcy, Ruscy. I dzisiaj niektóre partie barbarzyńskie partie są dzisiaj, które demoralizują polski naród. To mnie boli, jako syn tej ziemi. Pamiętajcie o tym, nie dajcie się zdemoralizować. Nigdy. Bądźcie dzielni, a będziecie dumni z siebie. Będziecie dumni i cały świat nas będzie podziwiał. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Ja poproszę teraz kapitana Jacka Łukasika, przedstawiciela Wojskowej Komendy Uzupełnień w Będzinie, o czytanie ostatniego rozkazu generała Leopolda Okulickiego Niedźwiadka, ostatniego komendanta Armii Krajowej.
Żołnierze sił zbrojnych w kraju. Postępująca szybko ofensywa sowiecka doprowadzić może do zajęcia w krótkim czasie całej Polski przez Armię Czerwoną. Nie jest to jednak zwycięstwo słusznej sprawy, o którą walczymy od roku 1939. W istocie bowiem mimo stwarzanych pozorów wolności oznacza to zmianę jednej okupacji na drugą, prowadzoną pod przykrywką tymczasowego rządu lubelskiego, bezwolnego narzędzia w rękach rosyjskich. Żołnierze! Od 1 września 1939 roku naród polski prowadzi ciężką i ofiarną walkę o jedyną sprawę, dla której warto żyć i umierać, o swą wolność i wolność człowieka w niepodległym państwie. Wyrazicielem i rzecznikiem narodu i tej idei jest jedyny i legalny rząd polski w Londynie, który walczy bez przerwy i walczyć będzie nadal o nasze słuszne prawa.
Polska według rosyjskiej receptury nie jest tą Polską, o którą bijemy się szósty rok z Niemcami, dla której popłynęło morze krwi polskiej i przecierpiano ogrom męki i zniszczenia kraju. Walki z Sowietami nie chcemy prowadzić, ale nigdy nie zgodzimy się na inne życie, jak tylko w całkowicie suwerennym, niepodległym i sprawiedliwie urządzonym społecznie państwie polskim. Obecne zwycięstwo sowieckie nie kończy wojny. Nie wolno nam ani na chwilę tracić wiary, że wojna ta skończyć się może jedynie zwycięstwem jedynie słusznej sprawy, triumfem dobra nad złem, wolności nad niewolnictwem. Żołnierze Armii Krajowej, daję wam ostatni rozkaz. Dalszą swą pracą i działalność prowadźcie w duchu odzyskania pełnej niepodległości państwa i ochrony ludności polskiej przed zagładą. Starajcie się być przewodnikami narodu i realizatorami niepodległego państwa polskiego. W tym działaniu każdy z was musi być dla siebie dowódcą. W przekonaniu, że rozkaz ten spełnicie, że zostaniecie na zawsze wierni tylko Polsce oraz by wam ułatwić dalszą pracę, z upoważnienia pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej zwalniam was z przysięgi i rozwiązuję szeregi AK. W imieniu służby dziękuję wam za dotychczasową ofiarną pracę. Wierzę głęboko, że zwycięży nasza święta sprawa, że spotkamy się w prawdziwie wolnej i demokratycznej Polsce. Niech żyje wolna, niepodległa, szczęśliwa Polska.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę wszystkich Państwa o uczczenie minutą ciszy żołnierzy wyklętych. Dziękuję bardzo. Na cześć żołnierzy wyklętych.
Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Armio wyklęta! Zagłębie o was pamięta! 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 Narodowe Siły Zbrojne NSZ!
Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! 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 Wolność! Wolność! Niezawisłość! Wolność! Wolność! Niezawisłość! Wolność! Wolność! Niezawisłość! Wolność! Wolność! Niezawisłość!
Dziękuję bardzo.
W pamięci! Żołnierze wyklęci! Na zawsze w pamięci! Żołnierze wyklęci! Na zawsze w pamięci!
Dziękuję bardzo i proszę teraz, proszę o brawa. Poproszę teraz zaproszonych gości, panią przewodniczącą, pana prezydenta, księdza Andrzeja Stasiaka, pana kapitana Stanisława Turskiego, pana Józefa Kowalskiego, panią poseł Ewę Malik, pana Zbigniewa Łukasika o odsłonięcie tej wstęgi, tej symbolicznej wstęgi, która będzie symbolem nadania imienia dla Ronda Żołnierzy Wyklętych w Dąbrowie Górniczej. Tak. Dla wszystkich Państwa informacja, że na rondzie zamontowane zostały tablice z nazwą. Od dnia dzisiejszego będzie to już oficjalna nazwa tej części miasta. Proszę o brawa. To symboliczne rozwiązanie nastąpiło teraz, by potwierdzić akt nadania imienia Ronda Żołnierzy Wyklętych w Dąbrowie Górniczej. Ja dziękuję Państwu za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Dziękuję naszym gościom honorowym za przybycie i zabranie głosu, za uczestnictwo w tej jakże ważnej uroczystości. Jak wcześniej wspomniałem, tutaj w pobliżu znajduje się wystawa poświęcona żołnierzom wyklętym. Ta wystawa będzie jeszcze przez krótki czas dzisiaj dostępna do zwiedzania. Natomiast wszystkich zainteresowanych historią ruchu niepodległościowego po 1945 roku zapraszam do Muzeum Miejskiego Sztygarka. W muzeum jest dostępna wystawa, która została zaczerpnięta ze zbiorów Instytutu Pamięci Narodowej. Ta wystawa będzie czynna do końca września bieżącego roku. Wszystkich chętnych zapraszam do jej odwiedzenia. Dziękuję bardzo jeszcze raz za przybycie gości, wszystkich Państwa, poczty sztandarowe.
Organizację Narodowo-Radykalną, kibiców, wszystkie osoby zainteresowane historią Rzeczypospolitej. Dziękuję bardzo.